Chciałbym zaprosić Państwa na, jak to się ładnie po polsku da powiedzieć, na symboliczny poczęstunek. Będzie to swoiste ćwiczenie smakowe, ćwiczenie smaku, którego ambicją jest sprawdzenie subtelnej granicy pomiędzy tym, co smaczne i tym, co niesmaczne. Inaczej mówiąc, spróbujemy sprawdzić niejednoznaczność smaku. Zdaję sobie sprawę, że pojęcie smaku jest mocno obciążone dyskursywnie, ale postaramy się dziś to zignorować i skupimy się raczej na sensualnym aspekcie zagadnienia.
Ale nie, to, i to też zaskakujące.
No tak, to, to jest...
Jak pijesz wódkę, która nie ma zapachu, praktycznie wiesz, i nagle kurde, jakbyś jakiś boczek czy to nie wiem.
Tak. No, no bo to taki pomysł na, wiesz, na narodową specjalność, wódka z zagrychą w jednym.
Co jest nie tak z tym jedzeniem?
No to na przykład śmierdzi po prostu mięsem.
Okej.
A tost spalony, no taki pierwszy był smaczny, ale drugi już zbyt intensywny smak po prostu. Bardzo intensywny.
No, dla mnie ten czosnek z, z czekoladą jednak działa wywrotowo po prostu.
No to jest chyba najbardziej, nie? To chyba najbardziej, bo to, to, to taki, taki w ogóle szok, cały organizm.
Tak, znaczy jakby na, na pierwszy smak powiedziałbym, że, że jest okej. Dopiero ten czosnek wychodzi gdzieś przy drugim okrążeniu.
No, no nie, to, to, to też, też miałem z tym, z tym problem. Ale
Chciałbym wznieść toast za Kongres Kultury,
I'd like to raise this glass to the Culture Congress,
za kulturę
to culture,
i za twórcę kultury, czyli za człowieka.
and to the artists, to creators of culture, so to people.
Na zdrowie i smacznego.
Cheers!
Przepraszam.